Zagadkowe zakłócenia G P S w Polsce. Ostrzeżenia dla nawigatorów i teorie eksperckie. Niewyjaśnione i masowe zakłócenia sygnału G P S na obszarze Polski budzą poważne obawy i zaniepokojenie wśród międzynarodowych ekspertów, którzy na bieżąco monitorują sytuację. Sygnał nawigacyjny w wielu obszarach kraju, zwłaszcza na północy, wschodzie i centralnych regionach, został gwałtownie zakłócony, co stwarza poważne problemy dla korzystających z nawigacji, zwłaszcza na Bałtyku. Polska Agencja Żeglugi Powietrznej wydała ostrzeżenia dla pilotów, zaznaczając, że sytuacja wymaga szczególnej uwagi. Specjalistyczny serwis G P S, J A M, zajmujący się monitorowaniem w czasie rzeczywistym sygnału G P S w Europie i Ameryce Północnej, donosi o znaczących zakłóceniach, które pojawiły się nagle. Na kolorowych mapach serwisu zielony kolor oznacza niski poziom zakłóceń, żółty średni, a czerwony wysoki poziom zakłóceń. W tym przypadku czerwony kolor pojawił się nad obszarami zachodniopomorskim, pomorskim, podlaskim, częścią warmińsko-mazurskiego, łódzkiego i mazowieckiego, co wskazuje na poważne zakłócenia sygnału G P S. Przyczyna tych zakłóceń pozostaje tajemnicza. Eksperci zauważyli, że problem pojawił się we wtorek wieczorem, jednak wcześniej nie odnotowano żadnych problemów z dostępem do sygnału G P S w Polsce. Polska Agencja Żeglugi Powietrznej, choć wydała ostrzeżenia, również nie jest w stanie dostarczyć wyjaśnień dotyczących przyczyn tych nagłych zakłóceń. Co więcej, masowe zakłócenia sygnału G P S odnotowano również w Finlandii i krajach bałtyckich od połowy grudnia. Eksperci wskazują na system zlokalizowany w Kaliningradzie jako potencjalnego sprawcę. John Wiseman z portalu G P S Jam sugeruje, że może to być celowe zagłuszanie sygnału lub działania związane z ćwiczeniami wojskowymi. Joakim Paasikivi ze Szwedzkiego Uniwersytetu Obrony podkreśla, że Rosja może być zaangażowana w te zakłócenia jako część działań wpływu lub tak zwanej wojny hybrydowej, która ma na celu siać niepewność i pokazać siłę kraju. W rozmowie dla mediów Paasikivi dodaje: uważam, że jest to część rosyjskich działań wpływu lub tak zwanej wojny hybrydowej. Może to być sposób Rosji na sianie niepewności i pokaz siły. Eksperci zauważają również, że jednostka walki radioelektronicznej rosyjskiej Floty Czarnomorskiej poinformowała, że przeprowadziła w Kaliningradzie ćwiczenia szkoleniowe dla ponad stu żołnierzy tuż przed Bożym Narodzeniem, co może mieć związek z zaobserwowanymi zakłóceniami. Jukka Savolainen, dyrektor Fińskiego Centrum Doskonałości do Spraw Walki Hybrydowej, również sugeruje, że za zakłóceniami najprawdopodobniej stoi Rosja.
System G P S jest kluczowy dla nawigacji i pozycjonowania, a choć zakłócenia mogą wprowadzać problemy dla lotnictwa, eksperci zapewniają, że nie stanowią bezpośredniego zagrożenia. Samoloty posługują się także innymi narzędziami nawigacyjnymi. Sytuacja jest dynamiczna, a eksperci czekają na dalsze wyjaśnienia dotyczące przyczyn i ewentualnych działań naprawczych. W międzyczasie nawigatorzy i piloci są zachęcani do zachowania szczególnej ostrożności w związku z potencjalnymi trudnościami w korzystaniu z systemu G P S na terenie Polski.